Czy wiedziałeś, że witamina D może mieć ogromny wpływ na Twoje zdrowie psychiczne? Badania wykazują, że ten niezwykły składnik odgrywa kluczową rolę w funkcjonowaniu naszego mózgu. Osoby z niskim poziomem witaminy D częściej odczuwają objawy depresji i lęku. Warto zatem zadbać o jej odpowiedni poziom w organizmie. Jak to zrobić? Najlepszym źródłem witaminy D jest słońce. Już 15 minut dziennie spędzone na zewnątrz może zdziałać cuda. A co z osobami, które nie mają dostępu do słońca? W takich przypadkach warto sięgnąć po suplementy. Kapsułki z witaminą D są łatwo dostępne i mogą skutecznie podnieść jej poziom w organizmie. Warto także wzbogacić swoją dietę o produkty bogate w tę witaminę, takie jak tłuste ryby, jaja czy wzbogacone mleko. Zastanów się, jak wprowadzić więcej witaminy D do swojego życia. Medytacja na świeżym powietrzu to doskonały sposób na połączenie korzyści płynących z witaminy D i technik relaksacyjnych. Co sądzisz o takim podejściu? Podziel się swoimi myślami w komentarzach. Pamiętaj, że dbanie o zdrowie psychiczne to klucz do szczęśliwego życia. Jeśli podobało Ci się to wideo, polub, skomentuj i udostępnij. Chcesz więcej takich treści? Subskrybuj nasz kanał.